Małe dzieci, wiadomo. Oprócz tego 2 godziny dla rodziny. Jest taki pomysł, żeby w piątki, nie wiem co wy na to, ale pewnie powiecie, że tak. Chociaż my pracujemy w takich godzinach, że trudno to ująć w jakieś ramy czasowe. Żeby w piątki kończyć pracę troszkę wcześniej, żeby i tatusiowie, i mamusiowie kończyli pracę wcześniej, tak żeby te 2 godzinki poświęcić dla domu, dla rodziny, dla dzieci.
Ale że co, w te piątki? W piątek.
W piątek.
Mnie się podoba. Nie wiem, co dyrektor na
Prawda?
2 godzinki na cały tydzień.
to.
No nie wiem, co
Może forum trzeba będzie przesunąć na wcześniejszą porę. <laughs> Więc przyjrzymy się, na ile ten pomysł rzeczywiście jest realny, na ile pracodawcy będą skłonni wypuszczać swoich pracowników wcześniej.
przyświecało pomysłodawcom.
Oprócz tego to, co przyniesie dzień. Zapraszam 19:30, bo to jest też tak, że wiadomości są programem, który jest zmieniany i reżyserowany przez to, co przyniesie dzień. Więc rano często te tematy, które my zaplanujemy, wieczorem są w połowie, czasami nieaktualne.
Ale to sprawdźcie, drodzy Państwo, jak to się będzie miało do obietnic Krzysztofa z tej godziny do tego, co 19:30.
Bardzo dziękuję.
Można
Pozdrawiamy, dziękujemy,
Pozdrawiam.
porównać.
zachęcamy do oglądania.